Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Maja i chciałabym Wam dzisiaj przedstawić talię Dark Mansion Tarot. O co chodzi z tą talią? Już jej recenzja jest, ale jest to recenzja tej wersji, czyli wersji takiej śliskiej. Talia jest wydana przez Tarotekę Studio. Jest to firma polska, która zajmuje się wydawaniem ekskluzywnych kart talii Tarota, tak? O co chodzi? Dlaczego mam te dwie? Na początku kupiłam tą w nadziei, że wygląda jak ta. A o co chodzi? Ta jest z boczkami tylnymi, które są brązowe, te są niebieskie, takie chmurki. Pokażę Wam zaraz wszystko. I jeżeli chodzi generalnie tak na szybciutko, to góra jest taka. One wyglądają no identycznie, tak? Ale tu już mamy tą różnicę, tak? A o co chodzi? Tutaj jest brązowa, tutaj jest niebieska. Jak widzimy tutaj Taroteca Studio. Generalnie talia tam zaraz przeczytam, chyba 2,5 roku ją tworzyli. I o co chodzi? To jest Fourth Edition, ona też jest, ta Fourth Edition też jest na chwilę obecną nadal na stronie, a to jest Third Edition, ta niebieska. Więc od razu mówię, ja najpierw zamówiłam tą. No trochę rozczarowałam się, jeżeli chodzi o jakość tego papieru, ale do rzeczy zaraz, zaraz to wyjaśnię. I dlatego później odkupiłam od innej tarocistki tą z niebieskim tyłem i to jest no taka, jaką ja chciałam. Tylko że jak no mówię, kupowałam, to nie do końca zdawałam sobie z tego sprawę. Mając tą wiedzę, wytłumaczyłam też innym, dzięki czemu mogli kupić też taką talię, jaką tak naprawdę chcieli, tak? To nie jest absolutnie wina Taroteki, tylko po prostu to, co my sobie wyobrażamy, a to, co tak naprawdę i co jest napisane i co to oznacza, to już wiadomo, trzeba to jakoś może czasami zreflektować, więc jeżeli chcecie sobie zamówić tą talię i chcecie śliskie, błyszczące karty, no łatwiejsze może troszeczkę do tasowania, to jest ta, czyli z tymi brązowymi tyłami. Ona ma złote brzegi, tak? Ta za to, jeżeli chodzi w macie, to ma niebieski tył i czarne brzegi, tak? To jest ta różnica. Nie ma tak, że ta jest śliska i niebieskie tyły, nie. Ta mała wersja, czyli generalnie jeżeli chodzi o wielkość, ale dobra, to już przejdziemy teraz, otworzymy szybciutko pudełeczko. One są, no, identyczne, tak? Jeżeli o to chodzi. To samo jest napisane. No, tak, dokładnie. 2,5 roku tworzyli tą talię. Taroteca Studio stworzone przez Magdalenę Kaczan. Dokładają tutaj do dwie karty ekstra.
I widzicie już tą różnicę. To są niebieskie tyły, to są brązowe i te właśnie są, nie wiem, czy to będzie dobrze widać właśnie, widzicie, jak to się odbija? A tutaj nic, tak? Więc to są te śliskie. I te tyły nazywają się dokładnie ze strony nazwa, to jest UV Lamination i to są śliskie. Te z niebieskimi tyłami to jest Slick Matte Lamination. I zauważyłam, że dokładnie takie same opisy używają, jeżeli chodzi na przykład o Slavic Legends Tarot. I też jest dokładnie napisane, więc już było, mając tą wiedzę, jak kupowałam The Slavic Legends Tarot, wybrałam Slick Matte Lamination, bo to są takie właśnie matowe jak te, a nie takie śliskie jak te. Chociaż nie powiem, jeżeli na przykład chodzi o układanie tych kart, bo specjalnie je układałam, żeby zrobić tę recenzję, łatwiej mi było tą niż tą. No ale nie szkodzi, to tam mówię, to jest taki detal. Tu jest też ta dodatkowa karta. Identyczna jest w tej wersji matowej. Ok. I jak widzicie, też jest, tylko że wiadomo, inne tyły i ta talia, która już jest, wiadomo, nie? Ok, więc tak o. Jeżeli chodzi o samą talię, to tutaj mamy to identyczne obrazki, one się niczym nie różnią. Talia jest, tak to mniej więcej się prezentuje, tak? Wielkościowo takie się wydają, no takie, to, nie wiem, tak może się mylę, ale grubościowo ta się wydaje grubsza przez to, że ma ten matowy, tą matową fakturę, tak? To są pozłacane, te są czarne brzegi. No niestety te pozłacane brzegi dosyć szybko się też ścierają, bo jeżeli chodzi o te duże wersje tych kart, one mają inny złoty, one mają taki piaskowy i mi się wydaje, że on jest taki lepszy. Ja widziałam bardziej, jeżeli chodzi o recenzję, tarocistki, które ich używają, nie są aż tak dojechane jak moje, które nie były aż tak bardzo używane, moi drodzy. No, ale do rzeczy. Jeżeli chodzi w porównaniu do kart talii, do tego tarota tutaj, oryginalnego Rider Waite Smith, z tymi tutaj tyłami takimi niebieskimi, to są karty praktycznie prawie że identyczne, ale te są troszeczkę szersze i to samo z tymi, tak? Więc są wysokościowo, jeżeli o to chodzi, to one są właściwie kropka w kropkę.
Jak widzicie? Ale na szerokość są troszeczkę, czyli 12 cm mają wysokości, czyli standardzik, ale 7 cm i 4 mm mają szerokości i to właśnie tak się obrazuje te nasze 4 mm, jeżeli chodzi o tą talię, tak? Ok. No i dobrze, i generalnie jestem bardzo zadowolona z tej talii, jest bardzo fajna i jestem większą fanką jednak tych matowych. No nie wiem, no ja bardziej nie lubię takich za mocno błyszczących, takich bardziej wolę matowe, ale robi to różnicę troszeczkę przy tasowaniu, chociaż przy tym mogą troszeczkę bardziej lecieć. Jeżeli chodzi o takie nowości, no to ja kupiłam, tak jak mówiłam, tą bezpośrednio torebkę, tą odkupiłam. I jeżeli chodzi o tarotekę, oni mają lekkie opóźnienia, znaczy może nam się wydawać, że mają lekkie opóźnienia z wysyłką, oni ich nie mają, bo oni tam zaznaczają, ile mają czasu na wysyłkę. Jeżeli chodzi o pisanie do nich, no to niestety oni nie zawsze odpisują, bo jeżeli nie ma problemu, to tego nie robią. Więc bez paniki dostaniecie talię. Ja mieszkam w Irlandii, mam rodzinę w Polsce, więc nie zamawiałam w sumie do Polski, zamówiłam tą talię bezpośrednio do Irlandii, to The Legends Slavic Tarot zamówiłam sobie do Polski. Ale o co chodzi? Przyszła do Irlandii bez problemu. Troszeczkę musiałam czekać, ale wysyłają z trackingiem, czyli możecie śledzić przesyłkę. Nie spotkałam się jeszcze z żadną informacją, żeby ktoś nie dostał talii, więc bo to jest to, generalnie z tego co wiem, jest to mała firma, która podejrzewam, że nie ma zbyt dużo osób tam, to nie wydaje, bo oni wysyłają na cały świat. Dużo ludzi, dużo tarocistów chce ich talię, więc oni bardziej się skupiają na tworzeniu nowych talii i na tym, żeby ta wysyłka do nas trafiła. Jeżeli chodzi o taki support, z tym różnie bywa, bo no, podejrzewam, niedużo osób tam mają, które się tym zajmują. Ale finalnie chcemy mieć dobre karty, chcemy je dostać i je dostaniemy, więc bez paniki, naprawdę warto, polecam. Nie, że to jest jakaś reklama, bo ja kupiłam te, znaczy to wiadomo, ale, bo to od kogoś, ale tą talię i The Legends kupiłam za swoje pieniądze. W sumie żadna z moich talii, które tu mam, nie są one sponsorowane przez nikogo. To są wszystko moje własne pieniądze, chyba że na przykład dostałam akurat prezent od bliskiej osoby w postaci tarota, ale kart tarota, ale generalnie nie jest to tak, że to jest cokolwiek sponsorowane, cokolwiek mi wysyłają, no tak sorry, no tak naprawdę no przecież to jest mój <laughs> kanał, nie jest jakiś ogromny. Ja to po prostu robię, bo się chcę pochwalić, chcę się z Wami podzielić. Myślę, że jeżeli chodzi o jakość właśnie, jeżeli chodzi o karty, czy śliskie, matowe, jak to jest opisane, jest to warto wiedzieć, zwłaszcza, że no nie chcielibyście no, zamawiać talii i otworzyć ją i zobaczyć, o kurczę, to nie jest to, co chciałam, czy chciałem, tak? Więc mam nadzieję, że to Wam pomogło. Teraz taki szybki przegląd tych kart, jakbyście chcieli. Jak nie, już wiecie, znacie, no to po prostu wyłączcie. Jeszcze raz Wam pokażę tyły.
Tak, bardzo fajne są. Generalnie jestem bardzo zadowolona, fajnie pokazują. Jest dużo recenzji tej talii, nie powiem. Jest fajna, jest fajna. Ok, o, to mi poleciało. Dużo z tego, co wiem, osób używa tej talii, jeżeli chodzi na przykład o taki okres typowo halloweenowy, tak? Chociaż no, może nie są jakieś takie super, na przykład, znaczy takie kolorowe jak na przykład tarot światła i cienia, tak? No ale też mają kolor. Nie są moim zdaniem aż tak ciemne, ale no różnie ludzie odbierają, tak? Mi to tam nie przeszkadza, chociaż no może faktycznie taki jesienny czas jest na nie lepszy. Tu mamy wisielca. Nawet łatwiej mi się bierze, tak powiem Wam szczerze, z tych kupek to te, mimo wszystko. Te są bardziej matowe, ale no tragedii nie ma. To są takie dosłownie detaliki, tak? Wieża super przedstawiona. Bardzo lubię. Gwiazda. Ta mi przypomina Wednesday Addams, jak nic teraz. <laughs> Ten księżyc. Słoneczko. Jedziemy dalej. I teraz już mamy buławy. Dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka. One są oczywiście po angielsku, jak widzicie, nie są po polsku. Dzięki temu są międzynarodowe, tak? W ogóle super przedstawienie 8 buław. Generalnie bardzo ich podziwiam, tą naszą polską firmę. Mam nadzieję, że będą się rozwijać, że będą tworzyć coraz to lepsze, nowsze talie. Jak najbardziej brawo. Super to robią. I tu mamy ostatnią z buław, znaczy jeżeli chodzi o te, teraz mamy karty dworskie. Ok, i teraz przechodzimy do kielichów. Dwójka, trójka, czwórka bardzo fajnie przedstawiona, piąteczka, szóstka, siódemka. Od razu widać Rider, Waite Smith, bez problemu można wiedzieć po prostu, co jest co. Myślę, że nawet bez napisów byłoby Wam łatwo ocenić, o jakiej tutaj mamy karcie mowa, prawda? Tu mi troszeczkę brakuje tej rybki. Znaczy ja wiem, że tutaj są. Tutaj na samym dole. Nie wiem, czy to widać.
Tutaj mamy te rybki, tak? Ale no tutaj była generalnie, tak? W oryginale. Rycerz, królowa, no i król. Król taki mało, mało interesujący. <laughs> I teraz mamy as mieczy, tak? Dwójka, fajnie przedstawiona. Trójeczka, czwórka. Chociaż powiem wam tak, czwórka mi się podoba, ale no tak, ja mam do czwórki, ale jeżeli chodzi generalnie o jej przedstawienie, bo to niby jest taki odpoczynek po walce i tak dalej. W oryginale jest to, wiadomo, gościu, który leży, wygląda prawie jak na trumnie, jak dla mnie, co najmniej jakby już go nie było, tak naprawdę tylko jest ciałem. Już Wam pokażę, o co mi chodzi, na pewno wiecie, ale tak w razie W. Jeżeli ktoś... O, już myślałam. Więc o to mi chodzi, po prostu, no, a tutaj jednak leży przy takiej krypcie na cmentarzu, tak, no typowo widać tutaj z tyłu jest cmentarz za nią, więc no właśnie, czy to jest duch i ta osoba tam leży już, czy to są wspominki, no tak fajnie przedstawiona karta, w sensie ładny rysunek, no generalnie można tu pewnie też różnie interpretować i to jest też zaletą tarota, w zależności od obrazku inaczej będzie to wyglądało w czytaniu, prawda? Jak nam ta karta wyjdzie. Piąteczka, szóstka, super, siódemka, świetnie, ósemka bardzo ładna, chociaż niełatwe karty, prawda? Dziewiątka, no i dziesiątka. I mamy teraz pazia, rycerz, królowa, król. Tacy jakby znudzenie, lekko przejść do rzeczy, konkrety. <laughs> Tutaj mamy asa pentakli, dwójka pentakli, trójka współpraca, czwóreczka super przedstawiona, piątka. Tu tylko tyle szkoda, że nie zrobili tego tak jak jest w oryginale, czyli powinny iść zamiast w lewo pójść, powinni iść w prawo, tak? Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. To jest. Dobra. Mam. O to mi chodzi.
Chciałabym, żeby czasami jednak ci, jak już robią takie klony, żeby jednak nie zmieniali tego, w którą <laughs> stronę ktoś idzie. Ale to jest takie moje prywatne, wiadomo, nie wszystkich to pewnie i drażni. Mnie może nie drażni, ale tak, kurde, no mogli w tą stronę, nie? No. Okej. Tu mamy dzielenie się 6 pentakli, tu oczekiwanie, siódemka pentakli, ósemeczka, dziewiątka, dziesiątka i mamy pazia, rycerza, królową i ostatnia karta króla, tak? Dobrze, moi drodzy, jeszcze raz tak wyglądają tyły, tutaj mamy przody. Powiedzcie mi proszę, co myślicie, którą wersję bardziej wolicie, czy matową, czy wolicie bardziej tą śliską, czyli jeszcze raz powtórzę, to jest, ta jest Slick Matte Lamination, czyli matowe, UV Lamination, to są te takie śliskie, tak? Z brązowymi tyłami, ze złotymi brzegami. Te są matowe, niebieskie tyły i czarne brzegi. Ok? Dziękuję bardzo za, że poglądaliście. Jak coś, proszę zostawcie lajka, komentarz, będzie mi bardzo miło i życzę Wam cudownego dnia.